Zacznijmy od tego, że długo zastanawiałem się, czy w ogóle nagrać ten film, głównie ze względu na to, że zawsze chciałem, żeby ten kanał mimo wszystko bardziej celował w formę rozrywkową, niżeli poważną tematykę. Jednak zdecydowałem się go nagrać ze względu na dużą skalę problemu, który dzisiaj będę omawiał. Jakiś czas temu pewna osoba z mojego bliższego otoczenia zdecydowała się dołączyć do firmy MLM w celach zarobkowych i pewnie nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że owa firma, jak zresztą każda inna firma działająca na zasadzie marketingu wielopoziomowego, jest tak naprawdę sprytnie ukrytą piramidą finansową, a nawet czymś gorszym, o czym mam nadzieję się przekonacie. Firma, o której dzisiaj będę mówił, to Forever Living i zajmuje się ona sprzedażą wszelkiego rodzaju produktów zawierających głównie aloes. No i tutaj pora na małą lekcję historii. Rex Maughan założył firmę Forever Living w 1980 roku w Arizonie. Firma zgłosiła sieć 9,3 miliona dystrybutorów i przychody w wysokości 4 miliardów dolarów w 2021 roku. Rex za życia należał do nurtu kościołów zwanym Mormonami. Mormonizm jako odłam chrześcijaństwa nie uznaje wiary w Trójcę Świętą, twierdząc, że nie została ona sformułowana w Biblii. Ale przyjęcie własnego kanonu Pism Świętych to nie jedyna rzecz, za którą Mormoni są krytykowani przez Kościół. Dochodzi do tego dyskryminacja rasowa, wielożeństwo oraz chociażby praktykowanie chrztu za zmarłych. Warto nadmienić, że Rex Maughan wspierał finansowo projekty anty-LGBT, sprzeciwiając się małżeństwom osób tej samej płci. Jedna z jego dotacji wynosiła aż 100 tysięcy dolarów. Firma Forever Living miała w swojej historii wiele spraw o oszustwa podatkowe oraz jedną aferę z podpierdoleniem ilustracji z okładki książki Richarda Bacha pod tytułem Jonathan Livingston Seagull w celu wykorzystania jej do swojego ówczesnego logo. I teraz trochę o tym, dlaczego w ogóle porównuję działania firmy Forever Living do zwykłej piramidy finansowej. Pewnie jak większość z Was wie, piramidy finansowe są nielegalne, a polegają one przede wszystkim na tym, żeby sprzedać komuś swój super pomysł na biznes, którego tak naprawdę może w ogóle nie być. Ale oczywiście warunkiem dołączenia do tej struktury biznesowej jest uiszczenie opłaty wpisowej. I tak jak w przypadku piramidy finansowej, tak w przypadku firm MLM, a chociażby firmy Forever Living, żeby dołączyć do ich struktury i zostać ich dystrybutorem, należy zakupić wpierw ich produkty o łącznej wartości ponad 2000 zł. No i tutaj już pewnie niektórym z nas zapaliłaby się czerwona lampka mówiąca: hej, czemu mam zostać dystrybutorem jakiejś firmy, sprzedawać ich produkt, ale najpierw muszę za niego zapłacić, żeby w ogóle móc wejść do tego super sposobu na zarabianie pieniędzy. Chodzi tutaj o to, że osoby, które nas werbują, sprawnie posługują się technikami manipulacji i obiecują nam fajny zarobek. Do tego też, kiedy weźmiemy pod uwagę sytuację osoby werbowanej, czyli na przykład jeżeli ta osoba ma niestabilną sytuację finansową, może jakieś problemy w domu, albo depresję, albo jest niespełniona zawodowo, no to wtedy już zachodzi w jej głowie taki proces, że w sumie czemu nie spróbować. Dodatkowo osoba, która nas rekrutuje, wmawia nam, że powinniśmy traktować zakup tychże produktów jak inwestycje, a przecież bez inwestycji nie zbudujemy wielkiej sieci biznesowej. Tak jak wspomniałem na początku tego materiału, pewna osoba z mojego otoczenia, którą nazwiemy na potrzeby tego filmu Moniką, została zwerbowana przez pewną kobietę, którą nazwiemy Agatą, do firmy Forever Living. I ponieważ pani Agata zachęciła Monikę do tego, aby skontaktowała się z kimś ze swoich znajomych w celu przeprowadzenia rozmowy, tak żeby Monika mogła nabrać wprawy w rozmowach z klientami. Więc padło na mnie i z chęcią przyjąłem tę propozycję w celu dowiedzenia się czegoś więcej. I powiem Wam, że już na samym początku zauważyłem, że pani Agata stosuje na mnie techniki manipulacyjne, zachęciła mnie do przejścia na ty i jest to technika manipulacyjna mająca na celu nawiązania relacji. Zaczęła również pytać o moje życie prywatne, głównie o moją pracę. Później oczywiście zaczęła mi opowiadać trochę o sobie, o tym, jak długo pracuję w firmie i oczywiście o tym, jak wspaniałe są produkty firmy Forever Living.
I bardzo szybko odczułam jakość produktów, potem właśnie też pielęgnacyjnych, więc uważam, że te rzeczy są naprawdę wyśmienite i tak naprawdę te rzeczy zagościły u nas na co dzień. I to są produkty oparte o aloes i propolis, produkty pszczele. I to jest taka, to nazywam taka synergia natury z nauką.
I oczywiście przed przystąpieniem do rozmowy zdecydowałem się nieco przygotować. Głównie skupiałem się na składzie produktów, regulaminie wewnętrznym firmy oraz cenach produktów. Patrzyłem, nie ukrywam, na skład produktów, no i tam znalazłem takie niektóre trochę niepokojące mnie substancje. To jest na przykład trietyloamina oraz metyloparaben.
Wiesz co, znaczy ja ci powiem tak, ja generalnie nie jestem tam, wiesz, specem od składów, ale na pewno powiem ci, że jeżeli będziesz chciał się dowiedzieć więcej, to ja też mogę cię odesłać. Mamy taką kosmetolog, która jest od lat związana z firmą i ona trochę tłumaczy te składy. To znaczy, że, bo nie wiem, wiesz, ja nie wiem, jaka jest twoja wiedza, w sensie, że tak z tego, co mówisz, to też się jakoś interesujesz tym. Ona też tłumaczyła, bo zna się na tym bardziej, wiesz, ja nie siedzę w tych składach, ale na pewno ona tłumaczyła to w takim sensie, że też ważne jest, z jakiego pochodzenia jest dana substancja, nie? Wiem, że na pewno w Forever oni te rzeczy używają w śladowych ilościach, bo one są gdzieś tam na szarym końcu w składzie.
No i już tutaj mamy do czynienia z kłamstwem ze strony pani Agaty lub po prostu niewiedzą. Otóż gdy przejdziemy sobie na stronę Forever Living i wejdziemy w skład niektórych produktów, możemy tutaj zobaczyć, że metyloparaben, propyloparaben czy trietyloamina wcale nie znajdują się na szarym końcu składów, a raczej bym powiedział, że mniej więcej w ich środku.
Mam do nich zaufanie w takim sensie, że u nas one pomogły na bardzo dużo takich, powiedziałabym, problemów skórnych i tego typu rzeczy, na które na przykład nie pomagały leki czy rzeczy apteczne, nie?
No i tutaj pani Agata zachwala produkty firmy Forever Living, jakoby miały one właściwości uzdrawiające, lecznicze i tak dalej. Jakoby miały być one lepsze niż leki zapisane przez specjalistę. No i to, czego pani Agata najwidoczniej nie wie, to to, że łamie regulamin firmy. Otóż, kiedy wejdziemy sobie na stronę Forever Living i przejdziemy do regulaminu, możemy dowiedzieć się, że FBO zachowują prawdomówność podczas poszukiwania nowych osób, nie czyniąc przesadnych oświadczeń na temat firmy, możliwości produktów ani nagród dostępnych w planie marketingowym, czy to osobiście, czy na portalach społecznościowych. Obejmuje to roszczenia medyczne oraz prognozowanie zarobków w jakiejkolwiek formie i postaci. Jest to w podpunkcie o nazwie brak roszczeń medycznych, zarobkowych i dotyczących stylu życia.
Też mogę, jeżeli będziesz chciał, podesłać ci, bo o parabenach też ona miała takie wystąpienie jakby na temat właśnie parabenów. Ale ja z tego, co kojarzę, bo to akurat pamiętam, że ona mówiła na przykład o parabenie w paście do zębów, że on nie jest, że to jest kwestia, że pewne rzeczy są konserwantami, które sprawiają, że to jest bezpieczne po prostu dla nas, nie? W tym sensie, że musi być coś, co zakonserwuje ten produkt, żeby można było go na przykład używać przez, nie wiem, pół roku.
Ogólnie wszystkie moje zastrzeżenia co do składu produktów, do niebezpiecznych substancji rakotwórczych wspomagających rozwój raka, pani odbijała na zasadzie: ja nie jestem chemikiem, ja się nie znam, ja tylko używam tych produktów na co dzień i jestem zadowolona, u mnie one leczą to, tamto, u mojego dziecka, u wszystkich członków mojej rodziny wyleczyły różne schorzenia. Dodatkowo zachęca mnie do zapoznania się z stroną jej koleżanki z firmy. No jakby naprawdę, jeżeli chciałbym poznać rzetelną opinię, to na pewno nie sięgałbym do kogoś z firmy, tylko kogoś spoza firmy, kto raczej jest obiektywny. Ale wiadomo, że zawsze się znajdzie ktoś, kto po prostu zaufa takim stronom. Zresztą bardzo łatwo jest znaleźć w internecie Pozytywne opinie na temat firmy Forever Living i ich produktów, tyle że wyglądają one po prostu na kupione artykuły. Do tego, z tego co mi wiadomo, pani Agata zachęcała Monikę, a raczej przestrzegała ją przed tym, żeby nie sugerować się opiniami w internecie oraz nie słuchać nikogo, kto mógłby powiedzieć, że jest to jakakolwiek sekta. A czy przypadkiem sekty nie działają tak, że robią komuś wodę z mózgu, zdzierają z kogoś kasę, manipulują kimś? Brzmi to dosyć podobnie.
Też bardzo patrzyłam, zwłaszcza że on ma atopowe zapalenie skóry i my tymi produktami te problemy skórne wyciszyliśmy, nie?
Brak roszczeń medycznych. Jednak coś, czym szczotkujemy zęby, a coś, co nakładamy na twarz, to trochę są inne zastosowania.
Mhm. No tak, tak, oczywiście, nie?
Rozumiem, że chcesz mi dać kontakt do waszej pani kosmetolog.
Znaczy, wiesz co, ona ma po prostu swój fanpage i ona tam bardzo dużo rzeczy takich, wiesz, mówi o składach, bo ja po prostu, wiesz, jakby nie siedzę w tym tak, bo nie jestem chemikiem i jakby nie interesowałam się tym aż tak dogłębnie.
Stronę.
Każdy jest czymś tam bardziej biegły w jakichś tematach. Mimo wszystko
Mhm.
Wszystko jednak
uważam, że jako dystrybutor, sprzedawca jakiegoś produktu powinniśmy jednak wiedzieć
Mhm.
o
o właściwościach niektórych substancji chemicznych.
Mhm.
właśnie
Ja tutaj powiedziałem o tym metyloparabenie i
Mhm.
tyloaminie
to skoro nie wiesz, jak one działają, to ja mogę tak pokrótce powiedzieć. Badania wykazują, że metyloparaben stosowany na skórę może reagować z ultrafioletem, prowadząc do przyspieszonego starzenia się skóry.
i uszkodzenie DNA.
Mhm.
Do tego prowadzi do zaburzeń w gospodarce hormonalnej, podrażnienia skóry, wspomaganie rozwoju komórek rakowych przy raku piersi. No to tak nie brzmi za ciekawie, uważam.
No to prawda.
Do tego trietyloamina, ona ma bardzo podobne właściwości. Nie będę się już za bardzo rozwodził nad tymi parabenami czy trietyloaminą, ponieważ sam nie jestem ekspertem, ale jeżeli chcecie, mogę Was odesłać do tego materiału wideo, w którym widać, że ta pani zna się na rzeczy zdecydowanie bardziej niż ja czy pani Agata. To na pewno.
No a różne też specyfiki na przykład dostawaliśmy od lekarza, nie? Które też no miałam zaufanie, że są w jakiś sposób bezpieczne. No ja widzisz, nie mam tak w zwyczaju też sprawdzać, nie? Więc nie wiem jakby co było w tych maściach, które dostawaliśmy, ale dla mnie ważne było to, że one po prostu nie działały, a te produkty zadziałały.
Brak roszczeń medycznych. Tak jak mówiłem, regulamin sobie trochę sprawdzałem i co do FBO, przedsiębiorca Forever, osoba, która zakupiwszy zestaw startowy lub produkty o łącznej wartości dwóch case credits w ciągu 2 miesięcy, zdecydowała się zostać uczestnikiem planu marketingu Forever.
Mhm.
I tutaj mam niżej, jeden case credit przyznawany jest za zakup od firmy produktów Forever o wartości 1254 zł w cenie detalicznej netto. Wszystkie case credits są w cyklu miesięcznym.
Mhm.
No i tutaj zatrzymajmy się właśnie przy tych definicjach z regulaminu, których, uwierzcie mi, jest sporo i jest w nich sporo zapożyczeń z języka angielskiego, tak żeby mniej rozgarnięta osoba jak najmniej się w tym wszystkim połapała. Są tutaj takie zwroty jak CC, czyli ten case credit, o którym zaraz Wam opowiem, Gem Manager, Preferred Customer, Sponsor, to nie wiem, czy ktoś se szuka No, nieważne. VB, co oznacza premię grupową. Czemu to się nie może po prostu nazywać premia grupowa? Eagle Manager, co też jest bardzo ciekawe, bo w definicji Eagle Manager możemy się dowiedzieć, że Eagle Manager to menadżer, który osiągnął status Eagle Managera.
Rozumiesz? Ty idioto!
Przejdźmy do tych case kredytów. Ogólnie te case kredyty to taki sposób, żebyś się nie połapał, że jesteś ruchany na pieniądze, ponieważ w regulaminie możemy się dowiedzieć, że jeden case credit to równowartość 1254 zł. No i właśnie dlaczego po prostu nie użyjemy zwykłej waluty? Ano po to, żeby człowiek nie połapał się w tym, jak wiele przychodu musi zrobić, żeby tak naprawdę zarabiać w firmie. No bo kiedy jesteś już w firmie, zaczynasz budować swoją strukturę, masz swój team pod sobą, musisz nadal być aktywny. A często jest tak, że firmy MLM kuszą nas wizją pasywnego zarobku. Akurat w tym przypadku pani Agata przyznała, że nie ma czegoś takiego jak pasywny zarobek, że zawsze trzeba coś robić. No ale właśnie, co musisz robić, żeby zarobić? W przeciągu miesiąca, żeby zostać aktywnym FBO, musisz uzbierać 4 case kredyty, z czego jeden case credit musi być wpłacony przez ciebie. Czyli żeby otrzymywać bonusy i wszystkie jakby prowizje od ludzi z struktury zbudowanej przez ciebie, od ludzi pod tobą, musisz wpłacać na konto firmy, kupując produkty o łącznej wartości 1254 zł, dodatkowo jeszcze zarabiając 3 razy tą kwotę, sprzedając produkty innym lub werbując innych. No i to jest kolejna rzecz, przez którą można skłonić się do oceny, że jest to tak naprawdę piramida finansowa, ponieważ tak naprawdę ciężko jest nam sprzedać produkty o takiej cenie, w takiej ilości tylu osobom, żeby zgarnąć wszystkie bonusy. Poza tym badania wykazują, że 95% ludzi, którzy dołączają do MLM, traci pieniądze w przeciągu roku, a te 5% to są ludzie u szczytu piramidy. Tak jest. Czyli ostatecznie skłania się to do tego, że musisz werbować ludzi do swoich struktur, inaczej nie zarobisz fajnych pieniędzy. I właśnie firmy MLM kryją się sprzedażą produktów, która tak naprawdę jest tam gdzieś w tle. A głównym celem, głównym zarobkiem dla firm jest werbowanie tych ludzi. Bo właśnie zastanawia mnie to, że żeby zostać dystrybutorem, tym FBO, trzeba dokonać wpłaty własnej, tak naprawdę.
Mhm.
I stąd moje pytanie, czy firma Forever Living, czy nie jest po prostu ukrytą piramidą finansową?
Wiesz co, to jest tak, że żeby zostać dystrybutorem, to zakupujesz produkty. Czyli to nie jest tak, że to jest wpłata, tylko te punkty case credit to jest taka, każdy produkt ma swoją wagę punktową. Czyli ty tak naprawdę jakby masz możliwość Zostania klientem i każdy sobie wybiera, jakim klientem chce być. Ty, kiedy masz już założone konto, możesz w dwóch przyległych miesiącach uzbierać sobie właśnie 2 punkty, robiąc zakupy dla siebie, czy dla kogoś, z kim będziesz chciał się podzielić tymi produktami, bo możesz je już komuś polecić, jeśli uznasz, że warto to zrobić. I wtedy na to twoje konto, jeżeli uzbierasz 2 punkty, to wchodzisz w ciągu dwóch przyległych miesięcy, wchodzisz na zniżkę 30% i w ten sposób równocześnie uzyskujesz licencję biznesową. Ale na pewno, wiesz co, jeżeli chodzi o piramidalność, no to na pewno takim wskaźnikiem, jeżeli chodzi o piramidę, no to to, że nie ma produktu. Tutaj jakby to nie jest wpisowe, tylko to jest zakup produktu.
Firmy MLM kryją się sprzedażą produktów, która tak naprawdę jest tam gdzieś w tle.
W moim odczuciu, no ja mam poczucie, jak pracowałam w firmie, że to bardziej przypominało piramidę, no bo ja nigdy nie zarobiłam więcej niż mój szef.
O kurwa, mam dla pani newsa z ostatniej chwili. Tutaj też pani nie zarabia więcej niż swój szef. No ja pierdolę, kto by pomyślał.
Myślę, że zarzut, że coś jest piramidą finansową jest, no piramidy finansowe są nielegalne, nie?
No i tutaj pani Agata porównuje pracę na etacie do piramidy i uważa, że jest to zdecydowanie bardziej podobne do piramidy finansowej, niżeli to, czym ona się zajmuje. Może tu się pani Agata zdziwi, prawie w każdej firmie to tak wygląda, że to szef zarabia najwięcej, później kierownik, później lider zmiany i tak dalej, aż do nas. Naprawdę jest mało przypadków, gdzie pracownik może zarobić więcej niż szef czy kierownik. No chyba że musiałaby się pani Agata zatrudnić, nie wiem, jako handlowiec, może wtedy od jakiejś prowizji zarabiałaby więcej, ale to <laughs> tylko pewnie zależne by to było od miesiąca.
Znam też opowieści o tym, że ludzie związani z networkiem, no obiecywali złote góry, tak, komuś. A to jest po prostu praca, gdzie jeżeli się nie zacznie pracować, nie zacznie właśnie rozmawiać z ludźmi, no to tutaj nie ma opcji, że ktoś po prostu zarobi.
No i tutaj bardzo fajnie, że pani Agata mówi, że nie ma czegoś takiego jak pieniądze z nieba, że trzeba pracować, że nie ma czegoś takiego jak pasywny zarobek i że po prostu zawsze musisz coś dać od siebie. Tyle, że często zdarza się tak, że właśnie ci rekrutanci omanieni już tym, żeby po prostu kogoś zwerbować do swojej struktury, żeby po prostu pieniądze, wiecie, o co mi chodzi, po prostu manipulują ludźmi, obiecując im właśnie te złote góry, o których pani mówi, i różne inne niestworzone rzeczy. Ja mam też pytanie odnośnie tego, czy firma, zatrudniając tych nowych dystrybutorów, czy ona informuje ich o tym, że powinni założyć działalność gospodarczą?
Wiesz co, to nie jest zatrudnienie, <laughs> po pierwsze. To jest właśnie, to jest rozliczane PIT-em. Nie ma wymogu.
No właśnie, wymogu nie ma, ale lepiej, żebyś miał. I teraz, jak informuje portal e-prawnik, metoda sprzedaży w systemie MLM polega na tym, iż uczestnik tego systemu, nabywca jakiegoś towaru, nabywa jednocześnie prawo sprzedaży określonych produktów w zamian za prowizję lub odsetki od obrotu. Daną działalność możemy uznać za działalność gospodarczą, jeśli posiada ona podstawowe trzy cechy. Jest ze względu na swój cel działalnością zarobkową.
Zgadza się. Jest działalność zorganizowaną. Zgadza się. Działalność tą cechuje częstotliwość. I tu również się zgadza. Za istnieniem cechy organizacji danej działalności będzie przemawiać m.in. to, że dana osoba tworzy lub stworzyła strukturę kontaktów handlowych z innymi przedsiębiorcami lub odbiorcami towarów i usług, czyli konsumentami, co wydaje się dość charakterystyczną cechą MLM. <laughs> Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć nawet.
I zobaczysz, będziesz miał konsekwencje. Będziesz miał!
Do tego, kiedy ponownie zajrzymy do regulaminu Forever Living na ich stronie, możemy się dowiedzieć w podpunkcie o nazwie Zasady działalności, że w celu otrzymywania wypłat premii wynikających ze współpracy z firmą, FBO powinien prowadzić działalność gospodarczą oraz wypełnić sekcję Dane dotyczące działalności gospodarczej prowadzonej przez Forever Business Owner podczas procesu rejestracji jako FBO lub dostarczyć te informacje do biura głównego Forever Poland. Prawidłowe założenie działalności gospodarczej jest wyłączną odpowiedzialnością FBO, podobnie prowadzenie księgowości z nią związanej i odpowiednie rozliczanie podatków. Forever nie odpowiada za decyzję FBO o prowadzeniu przez niego działalności gospodarczej ani za nieprawidłowość jej prowadzenia i rozliczania. Także pani Agato, albo pani czegoś nie wie, albo pięknie pani kłamie.
To jest kwestia, wiesz, decyzji, nie? My na przykład o wiele mniej chorujemy, też używając tych produktów odpornościowych, czy pijąc aloes, więc ja patrzę tak, jakby tak na mój budżet, że ja, no nie wiem, rzadziej chodzę do dentysty, a wcześniej, ja to wiesz, patrzę na przestrzeni tych ostatnich 3 lat niż wcześniej, nie?
Naprawdę to, jak często pani Agata wychwalała produkty firmy Forever Living, jakoby miały właściwości medyczne, to przechodzi po prostu ludzkie pojęcie. Najwidoczniej pani Agata, odkąd zaczęła je stosować, nie musi już chodzić do dentysty, do kardiologa, do laryngologa, nie wiem, do okulisty, nic, nigdzie nie musi chodzić, zero problemów. Może do psychologa też nie musi chodzić. Może aloes zwalcza jakiekolwiek problemy psychiczne. Może zacznijmy dawać żołnierzom na front takie kremy z aloesem. Nie, nie kupiłem tego, to dostałem za darmo. W sumie nie wiem, czemu to jest cały czas tutaj. Na stronie Forever Living poza takimi kwiatkami jak olejkiem eterycznym, który ma wzmacniać naszą kondycję,
Ja Blacka piję na co dzień, zadba o naszą kondycję i też o nasz umysł.
wigor, odporność, wytrwałość, co nie jest w ogóle potwierdzone żadnymi badaniami naukowymi, oraz takimi produktami jak Forever Focus, to zaawansowany preparat od Forever wspierający pamięć i koncentrację oraz optymalny poziom energetyczny. Wybierz profesjonalne rozwiązanie w dziedzinie suplementacji, aby myśleć jaśniej i pamiętać więcej. 120 kapsułek kosztuje 452 zł. To jest już kurwa kradzież. Znajdziemy również taki produkt jak Forever Aloe Vera Gel. Koncentrat napoju z miąższem z wnętrza liści aloesu wzbogacony witaminą C. I cena za 1 litr wynosi 160 zł i 40 4 grosze. Postanowiłem spytać pani Agaty, jak skomentuje te ceny.
Wiesz co, znaczy tak, po pierwsze to jest cena detaliczna, ale to jest generalnie ręcznie filetowany aloes, on jest stabilizowany, to znaczy, że tam po prostu są te wszystkie substancje aktywne. No tutaj po prostu płacisz za jakość.
Czym sygnowana jest ta jakość? Cóż, nie wiem, ale sprawdziłem inne soki z aloesu, które również zawierają 99,7% czystego soku, czy tam miąższu z aloesu. No i ceny są zdecydowanie niższe. Możemy znaleźć produkty za takie ceny jak 30 parę złotych czy 40 parę złotych i co najlepsze, mają one bardzo podobne składy do tych od Forever Living.
Ja powiem Ci, że nie widziałam żadnego aloesu w sensie, który by kosztował tak mało, w takim sensie, że no ten miąższ nie może kosztować tak mało, bo wiesz, no mówimy abstrakcyjnie teraz, nie? Że mówisz, że w sensie takim, że no ja nie widzę tego soku, który ty znalazłeś, nie?
Proszę bardzo. 1, 2, 3.
Ważne jest to, żeby na danym soku były certyfikaty, żeby on był uznany za taki, który ma ten procent aloesu i żeby nie było tam skórki, która jest toksyczna dla naszego organizmu, nie?
Jakie certyfikaty musi posiadać taki sok z aloes?
Certyfikat Rady do Spraw Aloesu, chyba to się tak nazywa, ale to jest też na stronie.
Nie uwierzycie, sprawdziłem i serio istnieje coś takiego jak Rada do Spraw Aloesu. No i skoro produkty Forever Living mają certyfikat tejże rady, to musi to o czymś świadczyć, prawda? No niekoniecznie, bo tutaj zaczyna się robić dosyć ciekawie. Otóż organizacja od tego certyfikatu nazywa się The International Aloe Science Council. Jest tutaj ich strona, można sobie sprawdzić wszystko bardzo fajnie. Tylko można również znaleźć w internecie informacje o tym, jakoby założyciel Forever Living, czyli Rex Maughan, był honorowym członkiem tejże organizacji. Więc równie dobrze mogłoby to wyglądać na zasadzie: hej Rex, lubimy cię, damy ci certyfikat na ten twój aloesik.
To nie lepiej się nie zacząć od tego?
No i to jest kwestia decyzji, nie?
Niższego pułapu cenowego i sobie tak testować te produkty. Ja bym na przykład zaczynał kupować aloes od 20 zł, tak jak mówiłem, później 30, 40.
Mhm.
Gdzieś spotkał taki, żebym powiedział, o kurczę, ale dobry jest ten aloes, teraz czuję się jak młody Bóg.
To ten bym kupował, bo nie widzę sensu kupowania aloesu za 160 zł litr.
Okej. No to no, mhm. No to Kacper, no to to jest twój wybór, nie? Że możesz tak zrobić.
No i tak zrobię.
No i tak kończąc, pamiętajcie, że jeżeli ktoś Wam proponuje jakiś super sposób na zarobek, jakąś ścieżkę biznesową, której nie obrał nikt inny, ale Ty możesz ją obrać, ponieważ jesteś wystarczająco bystry, masz super umysł, jesteś otwarty, nie tak jak ta reszta ludzi, zamknięte łby, to zastanówcie się najpierw dwa razy, czy na pewno nie chce Was ktoś wykorzystać. A jeżeli chcecie bardziej zapoznać się z tematem MLM, to polecam Wam Cała Prawda o MLM na kanale Cała Prawda. Tam na pewno jest to przedstawione w bardziej merytoryczny sposób niż ja to zrobiłem. I też możecie tam poznać historię byłych pracowników takich firm, więc jeżeli macie kogoś w rodzinie lub wśród swoich znajomych, kto pracuje w takich firmach, to możecie ich zapoznać z tym materiałem, może przemyślą to i w porę zrezygnują, zanim stracą swoje pieniądze.